Cześć moi kochani, z tej strony Bogutka, witam Was na kanale Scrap Pasji. E, co chciałam Wam dzisiaj e, przekazać i pokazać? E, ano chciałam Wam przekazać, że oszalała na punkcie mojej nowej e, tablicy do bigowania. Ostatnio też pokazywałam Wam, e, jak robiłam pudełeczko e, do... Mm, to było takie walentynkowe, e, taki trochę taki a la flower box. E, natomiast teraz wykombinowałam e, pamiątkę komunijną. E, właśnie wykorzystując tą e, tablicę. Ona jest cudowna, wspaniała i mogę się nią zachwycać i zachwycać i bardzo już dużo rzeczy widziałam, co chciałabym z tą tablicą zrobić, natomiast jak wiecie, czasu trochę mniej, ale do rzeczy, słuchajcie, wykonałam takie pudełeczko, taką pamiątkę właśnie przy użyciu tej bigownicy. Tak, dokładnie taką rameczkę, wszystko to zrobione zosta- zostało właśnie przy pomocy tej tablicy. Inspiracją dla mnie był jeden wpis na Instagramie, ja podlinkuję Wam to w, w opisie, jak tam właśnie jedna z twórczyń robiła to pudełeczko. Troszkę je ulepszyłam. Zresztą jak będziecie sobie oglądać później mój tutorial, to będziecie wiedzieć, o czym mówię, ale generalnie chodzi mi o to, że jakby tworząc tą rameczkę, dziewczyna tutaj zostawiała taką pustą przestrzeń na rogach i ta pusta przestrzeń nie do końca mi się podobała, dlatego wykonałam takie dodatkowe tutaj wcięcia, żeby właśnie przykryć te rogi, żeby one nie były takie, no tak jak właśnie mówię, puste, odstające, tylko żeby jednak przyklejały się do, tutaj do, do, do całości. Tak więc słuchajcie, jeżeli macie ochotę obejrzeć, jak właśnie takie pudełeczko robię krok po kroku, to zapraszam na tutorial. E, oprócz właśnie samego tego pudełeczka wykorzystałam i oczywiście tworząc przy, przy okazji tej tablicy, <clears throat> przy pomocy tej tablicy, e, zrobiłam, e, wykorzystałam do tego również mnóstwo wykrojników moich ulubionych z, e, od Craft and You. E, wszystko macie podlinkowane, e, czas komunii się zbliża, więc mam nadzieję, że e, taka forma e, pamiątki Wam się spodoba i będziecie również tworzyć e, takie pamiątki, korzystając z tutorialu. Tak więc to oczywiście mój przegadany wstęp, a teraz zapraszam Was do oglądania filmiku. Koniecznie dajcie, dajcie znać pod, pod filmem, jak Wam się podoba. Jeżeli coś jest niejasne w, w tutorialu, to oczywiście wszystko wpisujcie w komentarzach, ja postaram się na wszystkie wątpliwości odpowiedzieć. Dobra, no to już nie gadam dłużej, do zobaczenia, oglądajcie sobie, pa.